Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.
Kochani, Natural Fit Passion, dzisiaj bardzo fajny e, zestaw ćwiczeń e, wzmacniający waszą tutaj e, mięśnia proste brzucha z użyciem gum i tutaj na macie. Także zapraszam do oglądania, e, nie tylko oglądania, ale trenu, treningu razem ze mną. Także e, siadamy na macie w ten sposób. Taśma jest przymocowana do jakiegoś przedmiotu, przedmiotu stabilnego. Pracujemy w ten sposób. Nogi są delikatnie uniesione, ale mnie podgryza ten nasz e, bohater. Ruszamy, zmieniając nogę od czasu do czasu. Naciąg gumy, hop, pracujemy, oddychając. Utrzymujemy stabilizację. Pięciominutowy, intensywny trening. Widzimy tutaj, nasz bohater położył sobie głowę. <laughs> Dobrze, kolejne ćwiczenie. Utrzymując, cały czas utrzymujemy stabilizację. Robimy rozpiętki. I w tym momencie roz, e, otwieramy nogi. Hop, raz. Nogi trochę wyżej. Od dziesięciu do dwunastu razy. Co ty wyprawiasz? Co ty wyprawiasz?
Się ekscytuje.
Ekscytuje się strasznie, nie odpuszcza, widzę. Kas, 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 kas.
Dobra. Powracaj do treningu.
Kolejne ćwiczenie.
Dwie minuty za nami.
Utrzymując, hop, pracujemy w tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Kasik, chodź. Chodź tutaj. Kas. Chodź tu.
Nie odpuszcza.
<laughs> Chodź. Chodź tutaj, Kas.
Widzicie, moi drodzy, nie da potrenować, ale w końcu
No nie ma takiej opcji.
po prostu trzeba będzie tak zrobić, że, że to będzie tym ciężarem, oporem. Właśnie ty dasz nam potrenować, czy nie? Co?
Moi drodzy, trening niestety przerwany. Z tego względu, że no nie ma warunków. <laughs> Niestety już jest za długo. Za długo był spokojny. No, trzyma sobie pyszczkiem tutaj, tu się czuje najspokojniej. Teraz usłyszał jakieś tam szczekanie delikatne, także teraz jest skupiony. Dobrze, powróćmy może szybko jeszcze do tych ćwiczeń. Utrzymując spięcie brzucha, tak. Pracujemy. Jedna, druga. Odcinek lędźwiowy leży. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Hop, powracamy. I teraz ostatnie już ćwiczenie. Wykonujemy w ten sposób nogi i hop, wyżej, niżej, wyżej, niżej, wyżej, niżej. Taśma oczywiście nas ciągnie, trzymamy stabilizację. Jaki mamy czas?
cztery czterdzieści.
Dobrze. Skoro mamy jeszcze to, ma, miał być pięciominutowy, pokażę Wam ostatnie ćwiczenie. Zobaczcie, brzucho, brzucho spięte i po prostu wykonujemy. Hop, pomagamy sobie wstać, trzymając spięty brzuch. Hop, mięsień dwugłowy e, ramienia pracuje. Hop, my wolniutko kładziemy się. Taśma pomaga nam unieść się w górze. Hop, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Ok, moi drodzy, tak wyglądał krótki pięciominutowy trening stabilizacyjny na brzuchu z użyciem taśmy. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mieliśmy krótką przerwę przez bohatera drugiego planu, ale powróciliśmy. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do wspólnego treningu, do, subskry- do subskrypcji kanału. Moi drodzy, Natural Fit, Natural Fit Passion. Pa!